Serwis Książki Czytamy przedstawia dzieło Ignacego Krasickiego Człowiek i gołębie. W gołębniku chowane na wyniosłym dębie skarżyły się na ludzi niewinne gołębie. Skarżyły się i słusznie strapione zwierzęta, iż szły dla nich na jadło młode gołębięta. Wtem szła matka na strawę, postrzegł jastrząb chciwy, więc w biegu wybujałym, kiedy zapalczywy, już ją tylko miał ująć, w czasie, co ugnębia, postrzegł strzelec gonitwę i zabił jastrzębia. Ocalona, lot nagły pomału zelżyła, a kiedy do gniazdeczka i dzieci przybyła, i przybyła z radością, uczuciem i drżeniem, rzekła: i człowiek jednak niezłym jest stworzeniem.